Dobra. To cisza.
30 seconds left in the session.
No moje kółko nie było na tyle dobre wcześniejsze, żebym stracił.
Joman rządzi. Tylko szkoda, że on tego nie przykłada na wyścigach.
Jumon odwalił Mazepina.
O Spider-Manie to ja nie wspomnę, jak się wpieprzył.
No fajna tam cena.
Prawie żeś mnie załatwił.
Ale cię nie załatwiłem, jedziemy.
Benek uszkodzony, 16, jest 18% skrzydła.
Widzę, jest przede mną.
Mhm.
Jeszcze wszyscy mają zimne te hardy. Benka wyprzedzę.
No Demano masz 78 stopni najwięcej, więc jeszcze zimny.
That start was okay. Now stay alert for threats around you.
Bo tym razem.
No ja jako tako też przetrwałem. Joman, ja już go przepuszczę, bo jest wiadomo, szybszy.
To 17.
O, przede mną właśnie ma Xa. I Joman go pcha.
To ja go nie widzę.
Wejdę na...
Spokojnie. Dasz radę.
Uderzył we mnie.
O, znowu Red Bulle?
Znowu.
And that's P18. You're now into P18.
Nie no, co ten debil zrobił?
Jedź, jedź, jedź.
Balan do bana. Mam uszkodzone skrzydło.
Ta masz.
Co za jebany idiota.
No i trzeci wyścig kolejna osoba mnie uderzyła.
Check your MFD for a new strategy option.
Co za jebany idiota.
Blokował koła.
No ja akurat jechałem z nim bok w bok, co nie?
Nie wiem, on jakiegoś pojebanego dive'a zrobił.
Specjalnie wcześniej zahamowałem, żeby zrobić mu switchbacka, ale nie.
No i po kolejnym kurwa wyścigu. Tyle się mogłem nacieszyć.
Ja
Balan też uszkodzony, ale bardzo lekko.
jestem...
Już podwójny overtake miałem na Red Bullach, ale nie, Bad Lucas musiał zdajwować, wypchnąć mnie.
A potem jeszcze ten.
Dobra.
A tobie co?
No Liga Idiotów, oligator, no.
Tobie co, Demano?
Jebane małpy. Ja się chyba wycofuję.
Demano uszkodzenie.
Jeśli chcesz zjechać, jechać dalej, to... Jak idziesz dalej?
Jadę dalej, ja nie mam uszkodzeń.
No to ja się wycofuję, ja nie mam zamiaru z tymi małpami jebanymi jeździć.